Cześć i czołem moi kochani, witam was bardzo serdecznie na kanale Kompulsator. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to oczywiście kliknij w czerwony przycisk subskrybuj pod tym filmem. Będzie mi bardzo, bardzo miło. W dzisiejszym materiale sprawdzam glitcha, najnowszego glitcha, o którym bardzo dużo mówi się na YouTubie, bardzo dużo mówi się na różnego typu stronach internetowych poświęconych grze Fortnite. O co chodzi? No chodzi o to, żeby sobie wejść do trybu kreatywnego i tutaj w centrum po prostu sobie chodzić, ruszać się. E, oczywiście są metody na to, by zostawić postać tutaj e, w tym centrum, aby ona sobie automatycznie podczas gdy my będziemy spać albo na przykład pójdziemy do szkoły czy do pracy, e, biegała, chodziła, ruszała się i po piętnastu minutach dostajemy podobno piętnaście tysięcy punktów doświadczenia lub nawet dwadzieścia, albo na odwrót, po dwudziestu minutach piętnaście punktów tysięcy doświadczenia, co też sobie właśnie dzisiaj przetestujemy. Napiszcie w komentarzu oczywiście, czy Wam to działa, czy ten glitch u Was występuje. Oczywiście, <laughs> jeżeli tak, to nie proponuję w dłuższym okresie czasu z niego korzystać, ponieważ skończy się to prawdopodobnie dla wszystkich tych, którzy nabiją sobie kilkaset leveli tym sposobem banem od Epic Games. Natomiast zobaczymy, czy faktycznie glitch, który popularny przede wszystkim w zagranicznych, na zagranicznych kanałach youtuberów streamujących grę Fortnite, czy będzie również tutaj u nas w Polsce występował. Sprawdzamy. Jeżeli tak, no to mamy glitcha na milion punktów doświadczenia zupełnie za darmo w grze Fortnite. No i czekamy na pierwszego śmiałka, który zechce to wykorzystać, który <laughs> zechce, yy, prawda, sobie tutaj te punkty doświadczenia pozdobywać i przykozaczyć przy innych poziomem, jaki będzie miał po kilku dniach. Oczywiście zapraszam Was serdecznie na moją stronę internetową kompulsator kropka p l. Zapraszam na Facebooka, tam również możecie zostawić followa, będzie mi bardzo miło. Już niebawem wystartują pierwsze konkursy, w których będzie do zgarnięcia oczywiście karnet bojowy i jak i również dostęp do ekipy. Uwaga, na cały rok, ale to dopiero za jakiś czas na inaugurację pewną ilość nowych subskrybentów na moim kanału, tak, na moim kanale, także zapraszam Was bardzo, bardzo gorąco. To ja będę sobie teraz tak biegał, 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 tutaj biegał, jeszcze raz biegał, a później przytnę ten film i powiem Wam, czy po piętnastu minutach się coś wydarzyło, czy dostałem jakieś punkty. Zobaczcie tutaj na, na dole tą kreseczkę fioletową. Yy, tam mamy Czwarty pasek prawie ukończony. Zobaczymy, czy to się ruszy, czy to się zmieni, czy w ogóle wyskoczą te punkty doświadczenia na moim ekranie. Jeżeli nie, no to obalamy tego glitcha jakże popularnego, ale przed chwileczką patrzyłem, że jeszcze z wczoraj, z przedwczoraj są zagraniczne filmiki, na których on rzekomo występuje, także myślę, że powinno się coś tutaj pojawić. Jak tylko dostanę te punkty doświadczenia, to od razu stąd spadam i potwierdzam, że ten glitch oczywiście jest glitchem, który oferuje nam poprzez błąd gry nielimitowaną ilość doświadczenia, a więc nielimitowaną y, możliwość zdobywania kolejnych poziomów postaci, nic nie robiąc. No to co, zaraz wracam. Biegam sobie dalej, biegam, zaczyna mi się nudzić tak naprawdę, także musiałbym postawić jakiegoś bota lub zaprogramować P C, aby mi automatycznie tą postać tutaj ruszał w tym centrum, jeżeli chciałbym korzystać z tego. Natomiast oczywiście nie zamierzam, chcę tylko potwierdzić, czy ten ów glitch występuje w centrum trybu kreatywnego gry Fortnite w sezonie piątym rozdziału drugiego. I mamy dziewiątą minutę, gdy sobie tutaj truchtam, gdy sobie tutaj biegam, oglądam te piękne centrum, są choinki, są stragany bożonarodzeniowe. No jest po prostu cudnie, jest po prostu przepięknie, tam jest jakaś kolejeczka, yy, pociąg bardzo sympatyczny. No naprawdę dzieje się tutaj mnóstwo rzeczy, jest naprawdę fajnie to przygotowane. Natomiast jeszcze nie otrzymałem żadnego e, punktu, nawet jednego doświadczenia. Jest ognisko, zobaczcie. Naprawdę warto sobie tutaj przyjść i połazić, pobiegać, zobaczyć, co tu się dzieje. E, no myślę, że jeszcze poczekam dziesięć minut i będę mógł zdać relację z tego, czy glitch działa, czy też nie. Zatem biegam dalej. Już mi się w głowie kręci od tego biegania. A może furą pojeżdżę? O cholera, nie da się. A może da się prezent pakować? No też się nie da. Skoczę tam do góry, skoczę tam do góry prędko, prędko, prędko. A wskoczę czy nie wskoczę? No chyba jednak nie wskoczę. Druga próba, tędy spróbuję skoczyć. Tędy, tędy. Uwaga, raz, dwa, trzy. Jest, udało się, jestem. Jest ten pociąg. Cudowny, piękny. Można tu coś zrobić? Nic nie można, można sobie tylko popatrzeć. O, idę tam do góry na kolejkę teraz. Dobra, zniszczę ten dom, zniszczę. Nie. No dobra, idę tam. Nie, nie idę, nie idę, zablokowane, nie mogę. Najgorzej. Wybiła prawie trzynasta minuta, a ja znam już na pamięć całe to centrum. Mija czternasta minuta, a ja po prostu nie mam się na czym wyżyć, bo tu się nic nie da zniszczyć. Nawet trochę mi tutaj laguje, powiem szczerze. I dwadzieścia sekund zostało do piętnastej minuty. Idealna mapka do skakania przez przeszkody. No i widzowie, niestety piętnasta minuta minęła, ale dobra, czekam jeszcze, czekam jeszcze pięć minut. Do dwudziestu minut czekam, a później oficjalnie obalam tego glitcha. O, jaka piękna lama, zobaczcie, złota lama.
Chcę do tej lamy. Chcę tą lamę dostać. osiemnasta minuta, a ja niczym ten piękny bałwanek biegam, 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 jeszcze raz biegam, nie wiadomo po co, nie wiadomo dlaczego. Dobrze, że tu nikogo nie ma, bo po prostu by myśleli, że psychopata. I hop. O, jest! Proszę, proszę. O, tu kurde, można tu zrobić zawody. Kto skoczy dalej? Kto pofrunie dalej? osiemnasta minuta, szanowni państwo, i na belce startowej kompulsator. Uwaga, i ruszył, wyskoczył i jest! sześćdziesiąt osiem metrów. No dobra, ale co z tymi punktami doświadczenia? Czekamy, jeszcze chwilę, jeszcze chwilę. Którą mamy minutę? To jest osiemnasta minuta, osiemnasta i dwadzieścia sekund dokładnie, jeszcze dwie. I hopa! Jakbym się tak gdzieś wyżej wdrapał. I skaczemy sobie po dachach. No i spadłem. Chciałem się pochwalić i od razu spadłem. W ogóle staram się w ogóle nie zatrzymywać, także robię wszystko to, co robią inni na tych zagranicznych kanałach Fortnite'owych i korzystają z tego glitcha, tego błędu gry. Zobaczymy, czy nam się też to uda. Czy my, Polacy, będziemy mogli za darmo bić levele w Fortnite. Tak więc, kochani, pełen smutku, obaw, cierpienia, znudzenia, informuję was, iż glitch, który poprzez poruszanie się w centrum trybu kreatywnego miał nam, miał nam dawać nieograniczone ilości doświadczenia, a co za tym idzie, zwiększenia poziomu naszego konta, niestety nie działa, bynajmniej w Polsce, bynajmniej na moim koncie. Jeżeli się mylę, to oczywiście bardzo gorąco zapraszam Cię do komentarza, napisz, wytłumacz, czemu ten kompulsator to robi źle. Będę bardzo wdzięczny i oczywiście, no myślę, że jakaś niespodzianka w Twoim lobby będzie w zamian za to czekać. Jeżeli tylko u Ciebie to działa i napiszesz w komentarzu, jak to zrobiłeś, że ten glitch u Ciebie wystąpił. Ja niestety obalam, obalam ten błąd tego glitcha, yy, ponieważ no, jestem ponad dwadzieścia minut w trybie kreatywnym tutaj w centrum. Wcześniej też budowałem się na swojej wyspie, na której również stworzyłem specjalne pomieszczenie z trampolinkami, żeby się tam postać automatycznie ruszała i tam również przez dwadzieścia minut nic się nie wydarzyło.
E, a więc myślę, że w ciągu ostatnich trzech dni mogło to zostać naprawione lub ten błąd po prostu nie występuje w naszym kraju. Też tak może być, ponieważ no nie widziałem za bardzo, mi nic nie wyskoczyło na YouTubie od żadnego innego polskiego streamera czy tam youtubera związanego z grą Fortnite, ale mogę się mylić, mogę się mylić, dlatego zapraszam serdecznie do komentarzy. No i cóż, pora chyba stąd spadać, bo tutaj się nic nie dzieje.